Hejka wszystkim, tutaj Shiro, a dzisiaj zapraszam na... Wiem, że się nie spodziewaliście tego, ale mam ochotę na nagranie krótkich filmów, więc szykujcie się na taki zapychacz kanału, czyli dziesięć ciekawostek o postaciach ze świata Nairan. W dzisiejszym odcinku omówimy postać Soneta. Uwaga, ten film może zawierać spoilery do Nairan Powiernicy. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Sonet, mimo że jest pomrukiem ognistym, jest znacznie mniejszy i chudszy od przeciętnego przedstawiciela swojej rasy. Sonet został liderem powierników przez nepotyzm. Sonet ma bardzo słaby wzrok, dlatego zawsze nosi okulary. Jest to związane z tym, że często czytał on po nocach przy marnym świetle. W teście inteligencji zajął on trzecie miejsce, natomiast w teście sprawnościowym miejsce szóste. Sonet jest złotym pomrukiem, co znaczy, że potrafi wzniec- wzniecać ogień myślą. W dzieciństwie ciężko zachorował, wielu jego opiekunów myślało, że tego nie przeżyje. Sonet wyznaje politykę równości wszystkich smoczych ras. Mimo to, tak jak większość smoków, nie przepada on za mieszańcami. Sonet jest melancholikiem. Sonet był drugim wymyślonym przeze mnie pomrukiem ognistym. I wygląda wtedy tak.
Don't you dare touch me! Stand back! No! No!
Sonet nie ma preferencji jedzeniowych, mimo to nie lubi on surowego mięsa. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne filmy, które będą raz w tygodniu. Postaram się. Mam nadzieję. I że to nie będą filmy dziesięć ciekawostek. Zapraszam również na reanimowaną grupę Strefę Plagiatu na Facebooku. Tam wstawiam różne ciekawe i mniej ciekawe rzeczy. Zapraszam również na DeviantArta i Instagrama, tam macie moje rysunki. Do zobaczenia wszystkim w kolejnym odcinku. Z tej strony była Shiro. Do zobaczenia, cześć, czołem i pa!